Tak sobie jadę i zauważyłem kotka. Nie uciekaj. O, uciekł akurat. Akurat uciekł. Akurat uciekł, a przed chwilką jeszcze tutaj był. W sumie to był kociak. Biało-szary w paski. Bardzo ładny. Jedziemy do innych szaraczków i nie tylko. Zaraz się okaże, kogo spotkamy. Maluśki. Maluśki. <laughs> Mój maluśki, patrzcie. Łepusiu. <clears throat> Spotkałem go z jakimś pijanym gościem. Misiulek. No. Misiulku, kolegów szukasz? No, ty to jesteś koleżeński. Ty to jesteś koleżeński. Maluśki, kicio. <laughs> No, uważaj, żebym cię nie podeptał. Uważaj, uważaj. Kochaniutki, uważaj. Piękny ten mój kotuś. Zielonooki miś. Tak? Misiulku? Patrz, on zawsze jest obok. Chce być jak najbliżej zawsze. Główką by się chyba obcierał cały dzień. Cały Boży dzień. Oj, jaki kochany. I się obkręca. Dobrze, muszę jechać, misio. Przyjadę jutro. Jedzonka nie mam, więc sobie idź grzecznie. Tylko grzecznie. <laughs> I przybiega, patrzcie, szybko. Szybciutko mój kochany mruczuś przybiega.